Dzisiaj w tym filmie porozmawiamy o potężnej modlitwie Matki Bożej Fatimskiej. Jeśli więc jesteś osobą wierzącą w moc Matki Bożej Fatimskiej i jej cud, obejrzyj ten film od początku do końca, aby niczego nie przegapić i zasubskrybuj kanał. Wiara jest siłą przekraczającą granice ludzkiego zrozumienia, sięgającą do głębi ducha i tworzącą połączenie z boskością, które dla milionów ludzi staje się sprzeczne z logiką. Matka Boża Fatimska stała się symbolem wykraczającym poza zwykłą pobożność religijną, reprezentuje nadzieję dla tych, którzy doznają pocieszenia dla tych, którzy płaczą, i cuda dla tych, którzy pokładają w niej niezachwiane zaufanie. Jej historia, która rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w małej wiosce Fatima w Portugalii, do dziś rezonuje w każdym sercu, które szuka odpowiedzi na swoje pytania. Modlitwy lub znak, że nie jesteś sam pośród wyzwań życiowych. Matka Boża Fatimska niosła światu przesłanie miłości, pokuty i duchowej odnowy, jej słowa były wezwaniem do modlitwy oraz osobistej i zbiorowej przemiany, która z biegiem czasu odbija się echem, szczególnie poprzez odmawianie Różańca Świętego, o który sama prosiła jako modlitwę potężne narzędzie, aby wyjednać łaski i miłosierdzie Boże. Nie sposób zliczyć wiernych, którzy na przestrzeni lat odnajdywali pokój i rozwiązanie w rozpaczliwych sytuacjach, klękając przed jego wizerunkiem lub wzywając z wiarą i pokorą jego wstawiennictwa. Ci, którzy modlą się do Matki Bożej Fatimskiej z otwartym i szczerym sercem, są świadkami głębokich zmian w swoim życiu, czy to w formie wielkich cudów, czy małych codziennych błogosławieństw, które odnawiają nadzieję i dodają siły, aby kontynuować swoje wstawiennictwo, jest ciągłym przypomnieniem, że niebiosa bądźcie zawsze uważni na wołanie tych, którzy wierzą i ufają, nawet w najtrudniejszych okolicznościach, ich obecność jest odczuwalna w odpowiedziach, które pojawiają się w chwilach, gdy ich najbardziej potrzebujemy, oraz w pokoju, który ogarnia serce po modlitwie. Modlitwa do Matki Bożej Fatimskiej jest aktem poddania się i zaufania, które przekracza słowa i przemienia ducha niezależnie od napotykanych trudności. Każda modlitwa staje się mostem, który łączy człowieka z boskością, niosąc światło tam, gdzie wcześniej była ciemność i otwierając ścieżki wcześniej były tylko bariery. Jej rola wstawienniczej matki jest źródłem pocieszenia i nadziei, która w dalszym ciągu umacnia wiarę tych, którzy jej szukają w codziennych zmaganiach. Dzisiaj po raz kolejny ci, którzy poświęcili się modlitwie, zaczęli już odczuwać przemieniającą moc łaski Bożej, za którą wstawia się Matka Boża Fatimska, aby to połączenie, które przekracza czas i przestrzeń, odnowiło pewność, że nie jesteśmy sami i że cuda mogą się wydarzyć, kiedy otworzymy nasze serca na wiarę i miłosierdzie, które ona reprezentuje.
Wiara jest energią, która przekracza granice ludzkiej logiki, dociera do głębi bytu i budzi więź ze sakrum, która dla milionów ludzi nie daje się wytłumaczyć. Matka Boża Fatimska jawi się jako potężny symbol wsparcia, niewyczerpane źródło cuda i ciągła obecność nadziei dla tych, którzy szukają pocieszenia pośród prób życiowych. Jego wystąpienia w Fatimie w Portugalii w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku naznaczyły nie tylko historię, ale także serca wszystkich, którzy usłyszeli jego wezwanie do modlitwy, pokuty i ufności w moc boskie przemieniające życie i prowadzące duszę przez całe pokolenia. Jest nie tylko ikoną religijną, ale żywym pomostem między niebem a ziemią. Jej przesłanie miłości i miłosierdzia rozbrzmiewa jako nieustanne zaproszenie każdego z nas, aby otworzył swoje serce na Boże światło i znalazł w akcie modlitwy sposób na odnowienie swoją siłą. Wielu świadczy, że oddawszy się pod jego wstawiennictwo, poczuli odpowiedzi wykraczające poza to, co było zrozumiałe, osiągnęli nieoczekiwane błogosławieństwa i doświadczyli głębokich przemian w obszarach swojego życia, w których wcześniej królowały wątpliwości i rozpacz. Ci, którzy modlą się do Matki Bożej Fatimskiej, doświadczają pokoju przekraczającego wszelkie zrozumienie i poczucia ochrony, które wzmacnia codzienną drogę, czy to poprzez Różaniec Święty, o który z taką żarliwością prosiła, czy poprzez spontaniczną modlitwę odmawianą w ciszy duszy. Każde skierowane do nas słowo niesie ze sobą pewność, że nie jesteśmy sami i że jej wstawiennictwo jest bezpośrednim kanałem łask, których tak pragniemy. Jej obecność odczuwana jest w małych cudach, które objawiają się w życiu codziennym jako nieoczekiwane rozwiązanie, gest pojednania lub nawet prostą duchową ulgę, która napełnia serce spokojem. Dziś po raz kolejny ci, którzy zaufali Matce Bożej Fatimskiej, mogą teraz doświadczyć owoców modlitwy. Ci, którzy klękali w pokorze i modlili się z zapałem, doświadczyli cudownego dotknięcia jej łaski, która działa cicho, ale z mocą, przemieniając wyzwania w możliwości. Od nowa Twoja obecność jest jak delikatny powiew, który pociesza i wzmacnia, niosąc pewność, że każda modlitwa zostanie wysłuchana i że nigdy nie można porzucić nadziei. Modlitwa do Matki Bożej Fatimskiej oznacza oddanie jej wszelkich udręk, lęków i niepewności w zaufaniu, że jej macierzyńska miłość jest zdolna przyjąć i przemienić każdą prośbę. Przypomina nam, że nawet w najtrudniejszych chwilach, gdy wszystko wydaje się stracone, zawsze jest miejsce na światło cudu i pewność, że Bóg cicho działa w naszym życiu. Modlitwa staje się wówczas schronieniem, przestrzenią ponownego połączenia z duchowością, która nas prowadzi i podtrzymuje w obliczu przeciwności losu. Ponieważ w każdej zanoszonej modlitwie z wiarą kryje się moc osiągnąć niemożliwe i być świadkiem nieskończonej miłości Boga działającego przez swoją błogosławioną Matkę. Moc modlitwy do Matki Bożej Fatimskiej.
Modlitwa to znacznie więcej niż zwykła artykulacja zdań lub automatyczne powtarzanie słów, to głęboki akt całkowitego poddania się, moment, w którym szczerze otwieramy naszą duszę i stawiamy nasze bóle, nadzieje i potrzeby przed Bogiem. Kiedy zwracamy się do naszych Pani Fatimska, z prawdziwą wiarą i ufnością odczuwamy ciepło matczynej miłości, która przyjmuje nasze prośby i zanosi je do Jezusa, wstawiając się za każdą naszą sprawą z poświęceniem, jakie może ofiarować tylko Matka Niebieska. Niezliczona liczba ludzi na całym świecie podzieliła się świadectwami niezwykłych zmian, które zaszły w ich życiu po wezwaniu wstawiennictwa Matki Bożej Fatimskiej. Każda historia jest żywym dowodem na to, że wiara autentycznie praktykowana ma moc przemieniania nawet trudniejszych sytuacji. To tacy, którzy wśród rozpaczy znaleźli odpowiedzi, takie jak wydawałoby się niemożliwe zatrudnienie, rozwiązanie kryzysów finansowych czy lekarstwo na choroby uważane przez medycynę za beznadziejne. Są też doniesienia o rodzinach, które doświadczyły cudownego pojednania po latach rozłąki, jak gdyby zasłona światła i przebaczenia opadła na ich domy. Te przykłady to coś więcej niż zbiegi okoliczności. To wyraźne przejawy, że modlitwa ma moc przenosić góry, jeśli towarzyszy jej niezachwiana ufność w Bożą miłość i miłosierdzie. Kiedy się modlimy, oddajemy nasze troski opiece Matki Bożej Fatimskiej, wierząc w to jej obecność jako potężnej orędowniczki może osiągnąć łaski, które przewyższają nasze ludzkie zrozumienie. Jest pomostem pomiędzy naszymi prośbami a Bożym działaniem. Kanałem nadziei, który przypomina nam, że nawet w najciemniejszych chwilach nie jesteśmy sami. Jak się modlić i odczuwać obecność Matki Bożej? Wybierz ciche miejsce. Połącz się z wewnętrzną ciszą, aby usłyszeć głos Boga, odkładając na bok rozproszenia, które zajmują Twój umysł i tworząc przestrzeni na głębsze połączenie z sakrum, ponieważ to w ciszy dusza odnajduje spokój i radość, staje się otwarty na boskie słowa, które przynoszą pocieszenie i kierunek w chwilach niepewności. Cisza to nie tylko brak hałasu, ale stan poddania, w którym wyciszają się wszelkie myśli, a wszelkie obawy znikają, pozwalając w pełni odczuć obecność Boga. Jasny i przemieniający sposób jest w tej przestrzeni pogodny, abyś mógł usłyszeć nie tylko odpowiedzi, ale także poczuć bezwarunkową miłość, którą On oferuje wszystkim, którzy szukają Go ze szczerością i wiarą, czyniąc ciszę portalem do komunii z Bogiem i do duchowej odnowy, która wzmacnia i oświetla drogę życia. Zacznij od znaku krzyża. Poświęć Bogu swoją modlitwę całym sercem i całą szczerością duszy i poproś Matkę Bożą, aby wstawiała się za Tobą, zanosząc swoje błagania do boskiego tronu z czułością i macierzyńską miłością, jaką tylko ona może ofiara. Poświęcając swoją modlitwę Ojcu Niebieskiemu przez Matkę Najświętszą, oddajesz swoje pragnienia, lęki i nadzieje pod opiekę kogoś, kto głęboko rozumie Twoje potrzeby i nigdy nie przestaje opiekować się Twoimi dziećmi.
Otwiera bramy nieba i pozwala łasce Bożej dotrzeć do waszego życia, przemieniając trudności w błogosławieństwa i umacniając waszą wiarę, ufając, że wstawiennictwo Matki Bożej zaniesie wasze słowa do Boga z całą miłością i troską niezbędną, aby wasza modlitwa została wysłuchana zgodnie z Bożym będzie. Odmawiajcie Różaniec Święty. Jest to najpotężniejsze narzędzie duchowej więzi, jakie dała nam Matka Boża, Boży dar zdolny przemienić życie, uspokoić serca i otworzyć drogi łaski, jest świętym narzędziem, które przybliża nas do Boga, pozwalający wysłuchać naszych próśb i umocnić naszą duszę w obliczu wyzwań życia, jest bezpośrednim kanałem Bożego miłosierdzia, tarczą chroniącą przed złem i niewyczerpanym źródłem nadziei, która prowadzi nas w ciemnościach i oświeca światłem niebieskiej miłości. Jest aktem wiary, który wykracza poza słowa i który staje się pomostem do cudów, odpowiedzi i pocieszenia dla tych, którzy wierzą i szczerze poddają się potędze tej duchowej broni. Z wiarą wyrażaj swoją prośbę, uwierz całą siłą swojej duszy, że ona będzie wyczulona na najgłębsze pragnienia Twojego serca, ponieważ niebieska Matka nie tylko wysłuchuje, ale przyjmuje z miłością i współczuciem każdą szczerą prośbę zaniesioną. Ufaj, że czuje Twoje ból, radości i potrzeby jak matka, która rozumie każdy gest swojego dziecka, zanim jeszcze powie, przekazując jej swoje zmartwienia i nadzieję, mając pewność, że Twoje serce zostanie wysłuchane, a Twoje modlitwy zaniesione do Boga z matczyną troską, która zamienia łzy w łzy pocieszenie i niepewność odpowiedzi. Niech ta pewność będzie podstawą waszej wiary i siłą, która podtrzymuje was w trudnościach, wiedząc, że nigdy nie opuszcza tych, którzy szukają jej z oddaniem i prawdą. Dziękujcie za cud. Jeszcze zanim ujrzycie spełnienie swoich pragnień lub odpowiedź na wasze modlitwy, wznieście swoje serce z wdzięcznością za łaskę, która już nadchodzi, gdyż taka postawa wiary świadczy o ufności w miłość i opatrzność Bożą. Nie objawiła się jeszcze tak, jakby została już otrzymana, ponieważ w ten sposób otwierasz drzwi swojej duszy, aby błogosławieństwa płynęły intensywniej i szybciej. Rozpoznaj, że prosty akt proszenia z wiarą jest już przywilejem, który nas łączy nieskończona moc Boga i że okazywanie wdzięczności jeszcze przed otrzymaniem jest potężnym sposobem na wzmocnienie tego połączenia i przyciągnięcie spełnienia tego, czego pragnie Twoje serce. Ta wyczekiwana wdzięczność jest oznaką zaufania w dobroć Boga i sposobem na pokazanie, że wierzysz, że On zawsze działa w Tobie łaski, nawet jeśli czas i forma łaski nie są jeszcze widoczne w Twoim życiu.
Modlitwa do Matki Bożej Fatimskiej. Droga i umiłowana Matko Boża Fatimska, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei, prosząc o Twoje wstawiennictwo u Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który jest zawsze naszą drogą, prawdą i życiem. W pełni ufam Twojej matczynej miłości, która przyjmuje nas w chwilach bólu, udręki i niepewności. Oddaję Ci wszystkie moje zmartwienia, lęki i wątpliwości, wiedząc, że w Twoich rękach znajdą pocieszenie i siłę, aby przemienić się w błogosławieństwo. Proszę Cię, Święta Matko, abyś patrzeć za mnie, za moją rodzinę i za wszystkich, którzy przeżywają trudne chwile. Wylej na nas swoje światło, które oświetla najciemniejsze ścieżki i prowadzi nasze kroki bliżej Boga. Wstawiaj się za nami, Matko Najświętsza, zanosząc nasze prośby i prośby do Ojca Niebieskiego, abyśmy otrzymali łaski, których tak bardzo potrzebujemy w życiu. Uwolnij nas od pokus zła, chroń nas od wszelkich niebezpieczeństw i pomóż nam bądźcie zawsze niezachwiani na drodze wiary, nadziei i miłości. Uczy nas całkowitej ufności w plany Boga i przyjmowania z pogodą ducha tego, co On dla nas przygotował, nawet jeśli nie rozumiemy Jego planów. Matko Fatimska, wylej swój pokój i swoje miłosierdzie na cały świat, wstawiaj się za cierpiącymi, za tych, którzy stracili nadzieję i za tych, którzy czują się opuszczeni, okaż im swoją miłość i swoją potężną obecność, która nigdy nie pozostawia ich samych. Inspiruj, daj nam być narzędziami pokoju i miłości w życiu otaczających nas osób, pomagając nieść Twoje przesłanie nawrócenia i nadziei do wszystkich serc. Matko, przemień nasze niespokojne serca w świątynię pokoju i ufności. Naucz nas gorliwie się modlić i naśladować przykład Twoich małych pastuszków, którzy nawet w swojej prostocie rozumieli wartość wiary i modlitwy. Umacniaj nas na naszej drodze, abyśmy możesz wzrastać duchowo i zbliżyć się do Twojego Syna Jezusa. Przyjmij naszą modlitwę z całą miłością i czułością, jaką może ofiarować tylko kochająca i współczująca matka. Przyjmij nasze słowa jako szczery gest wiary i poddania się, a każdą prośbę zachowuj w swoim niepokalanym sercu. Wstawiaj się za nami mocą swojej matczynej miłości, biorąc nasze prośby i nadzieje do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który w swoim nieskończonym miłosierdziu słyszy i odpowiada na wołanie wszystkich, którzy Tobie ufają. Bądź nadal naszym przewodnikiem i obrońcą na każdym kroku naszej ziemskiej podróży, pomagając nam stawiać czoła trudnościom i pokonywać wyzwania z odwagą i wiarą. Oświetlaj ścieżki, które wydają się nam ciemne i zagmatwane, i pozwól nam znaleźć w Twoim przykładzie pokory i oddanie, siłę niezbędną do wytrwania w nadziei i zaufaniu Bożej miłości. Okryj nas swoim świętym płaszczem, tym samym płaszczem, który symbolizuje Twoją nieskończoną ochronę i bezpieczne schronienie dla Twoich dzieci.
chwilach próby. O Matko Fatimska, swoim spojrzeniem pełnym dobroci, nadal inspiruj nas do życia zgodnie z naukami Twojego Syna. Naucz nas kochać bez ograniczeń, wielkodusznie przebaczaj i służ innym sercem pełnym współczucia. Pomóż nam wzrastać duchowo i abyśmy we wszystkim, co czynimy, zawsze szukali woli Bożej, abyśmy mogli żyć spokojem i radością w sercu. Całkowicie ufamy Tobie, Matko Boża Fatimska, i w Twoje ręce powierzamy wszystkie nasze zmartwienia, bóle i pragnienia, pewni, że pod Twoją opieką znajdziemy pocieszenie, bezpieczeństwo i łaski niezbędne do dalszego rozwoju, umocnienia naszej wiary, abyśmy mogli możemy stawić czoła każdemu dniu z pewnością, że wspiera nas Twoja miłość i prowadzi do miłosiernego serca Boga, gdzie odnajdujemy prawdziwy sens naszego istnienia. Niech tak będzie dziś, jutro i na wieki. Amen. Zamykając tę chwilę wiary i refleksji nad modlitwą do Matki Bożej Fatimskiej, jesteśmy zaproszeni do odnowienia w naszych sercach pewności, że łaska Boża jest w zasięgu tych, którzy wierzą i głęboko ufają, bez względu na ból, wyzwanie lub zwątpienia, bądź na swojej drodze. Wiedz, że zwracając się do Matki Najświętszej, nigdy nie będziesz sam, ponieważ ona otula nas swoim płaszczem miłości i zanosi każdą naszą modlitwę bezpośrednio do serca Jezusa, który w swoim nieskończonym miłosierdziu zawsze słyszy nas i działa na naszą korzyść, nawet jeśli ich nie rozumiemy plany. Modlitwa do Matki Bożej Fatimskiej jest aktem oddania wiary i nadziei, który przemienia serca tych, którzy z pokorą i szczerością stawiają się u jej stóp. To w ciszy duszy dzieją się cuda. To w mocy modlitwy, abyśmy odnaleźli pokój w obliczu naszych bitew i to w miłości Matki Niebieskiej uświadamiamy sobie, że nigdy nie jesteśmy bezradni. Jej wstawiennictwo jest potężne, ponieważ pochodzi z serca, które rozumie nasz ból jak matka, która się nią opiekuje dzieci w chwilach największej potrzeby. Dzisiaj miałeś okazję otworzyć swoje serce i połączyć się z czymś znacznie większym od ciebie. Odmawiając swoją modlitwę z wiarą i ufnością, zrobiłeś krok w kierunku światła, nadziei i pewności, że twój cud jest już w drodze niezależnie od tego, czy masz jakąkolwiek prośbę. Matka Boża Fatimska przyjmuje wszystko z miłością i przemienia twoje błagania w błogosławieństwa, które wpływają na twoje życie we właściwym czasie i w takim zakresie, jaki Bóg wie, że jest dla ciebie najlepszy. Wiedz, że każda modlitwa zanoszona z wiarą jest ziarnem zasianym na żyznej glebie nieba i że jej owoce przyniosą radość, pocieszenie i odnowienie w twoim życiu, nawet jeśli nadal nie widzisz rezultatów. Zaufaj Matce Bożej, miłość i Boże miłosierdzie już działają, aby przynieść ci to, na co czekasz. Twoja wiara jest kluczem otwierającym drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte, a twoja modlitwa jest mostem, który łączy twoje serce z sercem Boga.
Na zakończenie tej chwili modlitwy i refleksji zabierzcie ze sobą niezachwianą pewność, że cuda są możliwe dla tych, którzy wierzą i poddają się z wiarą Bożej miłości i miłosierdziu. Niech ich ufność w Bogu będzie ich siłą w najtrudniejszych dniach i niech obecność Matki Bożej Fatimskiej będzie jak matczyny uścisk, który obejmuje ochronę i pocieszenie na każdym etapie Twojej podróży. Niech nadzieja rozkwita w Twoim sercu, odnawiając Twoje siły i oświecając Twoje myśli, abyś z odwagą i spokojem stawiał czoła wyzwaniom, wiedząc, że nie jesteś sam. Pozwólcie, aby pewność nieskończonej miłości Boga wypełniła każdy zakątek waszego życia, przynosząc pokój tam, gdzie panuje niepokój, radość tam, gdzie jest smutek i odpowiedzi tam, gdzie są wątpliwości. Ufajcie, że ten, kto modli się szczerze, zawsze zostanie wysłuchany, bo nawet jeśli odpowiedzi nie zostaną wysłuchane, nie wydają się nadejść natychmiast, są przygotowywane z troską i mądrością, aby zamanifestować się w idealnym czasie i formie dla Twojego największego dobra. Cuda mogą nadejść w nieoczekiwany sposób poprzez proste gesty ludzi lub sytuacje, które wydają się zwyczajne, ale niosą ze sobą boską rękę prowadzącą każdy szczegół. Podążając swoją wędrówką, stale pamiętacie, że wiara nie tylko otwiera drzwi, ale przemienia ścieżki, odnawia nadzieję i sprawia, że niemożliwe staje się rzeczywistością. Ufajcie mocy wstawiennictwa Matki Bożej Fatimskiej, która niczym troskliwa matka przyjmuje wasze prośby do Boga i modli się z całą miłością o twoje potrzeby. Niech to zaufanie napełni twoją duszę pokojem i odwagą, abyś nadal modlił się żarliwie i żył w przekonaniu, że Boża miłość nigdy nie zawodzi, nigdy nie porzuca i zawsze działa na rzecz tych, którzy oddają życie z wiarą i wdzięczność. Wierzcie, kochajcie i módlcie się sercem pełnym ufności, ponieważ Boża ręka nieustannie działa, nawet jeśli nasze oczy tego nie dostrzegają. Ufajcie, że Matka Boża Fatimska jest przy was, prowadzi was i okrywa wasze życie płaszczem ochrony. Pamiętaj, że ci, którzy idą z wiarą, nigdy nie są sami i że Boża miłość zawsze znajdzie sposób, aby do ciebie dotrzeć, przynieść pocieszenie, przemienić ból i osiągnąć to, czego najbardziej pragnie twoje serce. Oddaj swoje zmartwienia, marzenia i nadzieje w ręce Matki Niebieskiej i pozwól, aby twoje życie było odbiciem łaski i mocy Bożej, która nieustannie działa na rzecz wszystkich, którzy wierzą, ufają i wytrwają w modlitwie, za kochającym i wiernym wstawiennictwem Matki Bożej Fatimskiej.